Hejka, cześć, tu Anka, witam Was na moim kanale. Dzisiaj zmierzymy sobie kilka rzeczy z Reserved. Jest to bardzo małe, takie, wiecie, mierzymy, mały haul. Niby duże pudła, ale tutaj są buty, dwie pary i one zajmują dość sporo miejsca. I tak, żeby nie było tego aż tak strasznie mało, to zobaczymy sobie, jak wygląda ta bluzeczka w paski z Sinsaya. I wiecie co, ja już ją mierzyłam i tak raczej wróci, no ale żeby Wam pokazać też, jak to wygląda. Tutaj jest na nią namiar, ja za nią zapłaciłam 39,99 i to jest 100% wiskoza. Dorzucimy sobie jeszcze jedną bluzeczkę z H&M-a i mamy z Zalando jedną torebkę. Taki bardziej w sumie akcesoriowy. Jej, ciężkie słowo. <laughs> Haul. Tak więc, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco Was zachęcam. Pamiętajcie o łapkach w górę. Piszcie, co Wam się podoba, a co nie. No i co? Przechodzimy do tego, co my tutaj mamy. Sweterek też jest z Reserved, brany na wyprzedaży. Jestem z niego bardzo zadowolona. Bardzo, bardzo go lubię. Bardzo często w nim chodzę. Tak więc jeżeli coś, to polecam. I tak, tutaj. Co my tu mamy? Ja wiem, co my tu mamy, bo ja to sobie buty musiałam sprawdzić, bo ja na nie strasznie czekałam i chyba je sobie zostawię, ale zaraz wam pokażę. A torebka, no tak powiem, szału nie robi. Ona była przeceniona chyba na niecałe 90 zł. I to jest taka, wiecie, duża torba, zwykły wór, no, w panterkę, przez ramię. Tutaj mamy na nią namiar, one jeszcze są, tak jak mówię, cena około 90 zł. Czy ja tutaj mam stan? Ej, oni mi znowu tutaj zrobili z tymi metkami, także ja wam cen nie przeczytam, to by była katastrofa mała. No ale tu najwyżej wam gdzieś będę po prostu to wszystko pisać. Nie wiem, czy jest sens szukania tutaj składu. 100% poliester. Jak już znalazłam, to wam powiem. Tak więc tak. Taka torebka. Jakoś mam ochotę na takie dodatki, wiecie, może niekoniecznie aż tak agresywne, bo ta torba to chyba za dużo. No muszę się zastanowić, no ale tak. <laughs> Czegoś takiego szukam. Zresztą mam jedną torebkę, która jest mniej agresywna, zresztą zaraz zobaczycie, ale też mi coś w niej nie gra. Za to To, co Wam teraz pokażę, to w mojej opinii jest sztos i podobają mi się strasznie. A są to takie chodaki, mule w zeberkę. Ja mam takie trampki w zebrę z Timberlanda, ale one mają już 4 lata i są już no, bardziej do wyrzucenia niż do chodzenia, umówmy się. Więc szukam godnych zastępców na lato. I wiecie, żeby były proste do zarzucenia, żeby można było szybko, po prostu łatwo i bezproblemowo je wystylizować. I te są w mojej <laughs> opinii piękne. Zresztą zaraz Wam wszystko przemierzę, to zobaczycie. I tak, tutaj jest na mnie namiar, cena, czy ja, dobra, to się jednego dam. Cena to jest 219,99, rozmiar 38, czyli mój standardowy. Tak, zleciało. No nieważne, ważne, że buty całe. Tak więc tutaj jest na nie namiar. Co ja mogę powiedzieć? Aha, długość stopy 24 cm. 38 to jest mój standardowy rozmiar. No są ok, już je mierzyłam. No. Tak więc tylko kwestia tego, jak wyglądają te drugie, bo tych drugich nie mierzyłam. A tutaj jest szansa, że zagrożą tym, że tak to pięknie ujmę. I co my tu mamy? Tego jeszcze, słuchajcie, nie otwierałam. Jest to bluzka koszulowa. Na modelce wyglądała super. Na tyle super, że uznałam, że zamówimy i zobaczymy. Popatrzcie, taka króciutka. Bardzo króciutka. Bardzo fajnie tutaj wykończona pod szyją. Tutaj z tyłu mamy taki guziczek. Rękawki w ten sposób, też całe z koronki. Tutaj ta część tułowia, gdzie mamy biust, jest zakryta. Tak samo w miejscu, gdzie mamy ramionczka od stanika, więc może, co ze mną zostanie? <laughs> Emeczka. Tutaj mamy na to namiar i tutaj gdzieś Wam wrzucę cenę. A, kocyk sobie rozłożyłam, bo tu mam plamę, którą umyłam i mam teraz taką dużą mokrą plamę, więc nie chciałam, żeby Was to w jakiś sposób dekoncentrowało. Mam nadzieję, że z kocykiem jest w miarę ok. I tutaj mamy skład, to jest 100% poliestru. No w sumie i tak to jest wszystko tutaj wszyte, więc nie będzie się przemieszczać. Kurczę, fajna jest. Szkoda, że to jest poliester, ale jeżeli będzie ładnie leżeć, to jakoś bardzo się tym nie przejmę. Kolejną rzeczą jest taka polóweczka. Ojejku, chodź tu do mnie.
O taka. One nie są jakieś tanie, bo ja kojarzę, że jest tu cena, nie ma. Koło stówki. No nie wiem, tu będzie cena. Ale kurczę, ja już widzę, że nie. Ja myślałam, że to będzie, wiecie, takie bardziej jak t-shirt, a to jest z tych takich bardziej przylegających. Ja nie lubię takich przylegających ubrań. No ale zmierzymy, zobaczymy, wiecie, może którejś z Was się spodoba. Tutaj jest na to namiar, rozmiar M, guziczki transparentne. Taki zielono-granatowo-biały. I tutaj mamy w składzie, na pewno jest coś bawełny, tak, 95% bawełny, 5% elastanu, więc no skład tu ma fajny. No szkoda, że jest taka malutka. Ja mierzyłam w Reserved tą taką polówkę brązową w paski i ja miałam nadzieję, że to będzie coś podobnego, tylko że z krótkim rękawkiem, ale to jest zupełnie coś innego. No i butki, och, butki, butki, butki. Butki, butki, butki. Butki numer 2. Styl, słuchajcie, ten sam, co tamte. Ja mam w ogóle przeczucie, że w tym roku będą królowały tego typu buty, wiecie? Jakoś tak nie jest to niczym poparte. To jest po prostu moje przeczucie. I to są chodaczki również, tylko że w kolorze brązowym, zamszowe. I co my tu mamy? Skóra, przynajmniej tak na tej pierwszej metce jest napisane. Rozmiar 38, cena 199,99. Może mi tym razem nie wyląduje, jak wam to będę <laughs> przystawiać. No i tutaj mamy na nie namiar. Tak więc no myślę, że jedne z tych ze mną zostaną, tylko nie wiem które, nie mam pojęcia. No wiadomo, te będą pasowały praktycznie rzecz biorąc do wszystkiego. No a tamta jednak no, trzeba uważać, żeby nie przesadzić. Także tak, to by było na tyle, jeżeli chodzi o Reserved. H&M. Nie doczekałam się w... Coś było. Ja ostatnio mam tendencję do gubienia rzeczy. Wiecie? Tu powinna być jeszcze biała bluzka. Jest. Uciekła, słuchajcie. Wyleciała. <laughs> Dobrze mi się wydawało. No nic, okej. <laughs> Nie doczekałam się na tą paczkę do mierzymy z H&M-u. Więc zmierzymy sobie, zmierzymy, no. No zmierzymy w sumie. Panterkowa torebka. Ta już jest tylko tutaj na jedną napkę. Czy ma w środku kieszeń na zamek? Nie, nie ma. Ma tutaj te takie dwie malutkie. I to jest w porównaniu do tej panterki dużo jaśniejsza panterka.
I taka bardziej stonowana, no ale zamysł jest podobny. Jedynie to jest na jedno ramię, a to jest do zarzucenia tak na skos. T-shirt. T-shirt to jest to samo, co to białe, co mierzyłam z tym czarnym napisem coś o Paryżu. Też rozmiar M. I ta już nie jest taka wygnieciona i to się wydaje trochę większa niż tamta. I to jest taki kolor ecru, a ten napis jest taki bordowy. I nie mam pojęcia, co tu pisze. Zobaczmy. Nie wiem. Coś Mon Paris. W każdym bądź razie nie wiem, co jest napisane tutaj. Nie umiem tego rozczytać. Jeżeli ktoś z Was wie, to mi proszę powiedzcie. Cena 29,99, pamiętam. A ta torebka, cena, zaraz Wam pokażę wszystko zresztą. Widzicie, ja już bym chciała mierzyć te buty. Ja już jestem, wiecie, głową mierzymy. A jeszcze mamy jedną rzecz z Zalando. 100% bawełny. Tak, a ta torebka, nie chcę Was skłamać, wydaje mi się, że 125 zł. Jeżeli będzie inaczej, zresztą wiecie, wszystko będzie podlinkowane, więc no kurczę, można sobie wejść, zobaczyć. Tutaj mamy na to namiar. I to jest bawełna, bo to jest taki, wiecie, denimowy materiał. Dobrze, tak. I ostatnia rzecz, bo ja sobie kupiłam w Zarze, jak ostatnio byłam, mierzyłam takie buty krówkowe i ja je sobie wzięłam. I zobaczyłam tą torebkę. To jest torebka z Pula. Kurczę, no tak uznałam, że fajna jest. Ona ma tutaj tylko ten paseczek krówkowy i on jest dokładnie, idealnie, czekajcie, zdejmę to, w tym samym kolorze, co tamte buty. I chyba tak szczerze mówiąc, z tych wszystkich trzech torebek ta mi pasuje najbardziej. Zaraz Wam podam na nią namiar. Tak jak mówię, ja ją brałam na Zalando. Mam tu ściągę nawet chyba z ceną. Tak, 129 zł ta torebka kosztowała. Więc to też jest to taka cena, wiecie, okej. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy jedną kieszonkę na zamek w środku. No i to. O, i to wszystko, co my tu mamy. Tak to wygląda. Tutaj jest namiar bodajże ze sklepu Pull&Bear, a ja Wam po prostu wrzucę linka do Zalando, bo tam kupowałam. No wydaje się ładna, nie? I ten pasek jest fajnym nawiązaniem, ale nie jest, wiecie, jakiś taki bardzo nachalny ten wzór. No bo to tak, wiadomo, widać z daleka. Jak sobie założę coś z panterką, a mam jej dużo, to będzie to wyglądało źle. A to nawet jakoś przejdzie, bo no jakoś się tak bardzo nie rzuca w oczy. Dobra, nie przedłużając, idziemy mierzyć.
Okej, zaczynamy. Na sobie mam ten sweterek z Sinsaya, ale niestety ja nie zauważyłam, jak go wyciągałam, że on tutaj jest zaciągnięty centralnie na biuście. Jakbym miała to szydełko, wysłowiłam się, to bym to sobie po prostu przeciągnęła na drugą stronę. To nie jest, wiecie, jakaś nie wiadomo jaka wada, no ale nie mam, więc nie jestem w stanie za bardzo tego zrobić. Czekajcie, trochę Was podniosę. O! Do tego mam moje już dżinsy z ostatniego mierzymy z H&M-u i butki. Widać je? Widać. Zaraz zrobię na nie zbliżenie, wiecie? Jest, jest. Buciki prezentują się w ten sposób. Rozmiar idealny. Wygodne, ok. Jedynie co to są dość twarde, no ale one mają grubą tą podeszwę, więc myślę, że to jest kwestia rozchodzenia i ja wiem, że tego typu buty to jest kwestia gustu. To po prostu trzeba lubić, <laughs> więc nic na siłę, dziewczyny. Są w modzie, mi się podobają, ale no pamiętajcie, każdy chodzi jak chce, w czym chce i to, że coś jest w trendach, to nie znaczy, że trzeba to kupować. Jeżeli Wam się nie podoba, oczywiście, bo jeżeli Wam się podoba, to te są jak najbardziej ok. I jak już sobie nastawiłam kadr, to od razu Wam pokażę te drugie. I kurczę, te są wygodniejsze. Mam wrażenie, że są trochę większe i że są trochę za duże, bo ta pięta, wiecie, ma dużo miejsca. Ale z drugiej strony bardzo mi się w nich wygodnie i miękko chodzi. I one aż pachną skórą. Zaraz Wam powiększę kadr i pokażę, jak to wygląda w całości. T-shirt z H&M-u. On jest dość cienki. Jak widać, prześwituje mi bielizna. Biustonosz mam czarny. Ale wiecie, kurczę, 29 zł. No, 30 bez grosika. Poza tym całkiem okej. To wszystko jest ładnie wykrojone. Linia ramion okej. Fason w porządku. Taki, wiecie, no zwyklaczek do latania. Czekajcie, włożę go sobie jakoś lepiej do tych spodni, żeby to fajniej wyglądało. No i do tego te buty. I jak ja byłam tej zebry, jak ona przyszła stuprocentowo pewna, tak chyba jednak wezmę te. O, wiecie, jedna para dwie stówy, to tak 50 tu, 50 tam, a to 30 tylko, wiecie, i tak się zbiera. Więc no jedną parę sobie zostawię. Tylko kwestia tego, którą. Która Wam się bardziej podoba. Aha, i nie wiem, <clears throat> bo one były zapakowane i nie widziałyście tutaj, jakie one mają te dodatki. To jest srebrne i to się nie zsuwa tak napięte, bo czasami, wiecie, to jest z opcją założenia napięte, ale to jest tylko ozdoba przy tym bucie.
Fajny, bardzo wygodny. Tak więc kurczę, no chyba skłaniam się ku tym w tej chwili. No ale jeżeli Wy macie jakieś swoje opinie na ten temat, to mi napiszcie. Okej, wiecie co? Jakieś takie mam przeczucie, że żadna z tych torebek ze mną nie zostanie i będę szukać dalej. Taka. Kolor jest w porządku. No wypchana też będzie wyglądać ok, nie? Bo ona tutaj ma takie dno szerokie. Ale jakoś coś mi w niej nie leży po prostu i nie wiem, o co chodzi. I wiecie, niby mi się podobała, jak ją zamawiałam, ale jak tak na nią patrzę, to wiem, że no niestety nie. Tak więc już Wam pokazuję następną. Pokażę Wam każdą do tego t-shirtu, bo on jest taki, wiecie, najbardziej bazowy i po prostu najlepiej będzie wszystko widać, nie? Ta z Reserved już jestem taka pół na pół, muszę Wam powiedzieć. Tamta była słabsza z H&M-u. Jednak ta się prezentuje w ten sposób. No dla mnie wygraną jest to, że ona jest przez ramię. Więc to jest dla niej na duży plus. Tak ona się tutaj prezentuje. Chyba okej. W butach chodzę, bo je zostawiam. Już podjęłam decyzję. Tak więc wiecie, żebyście nie mówiły, że chodzę, a nie ten, ale biorę, więc moje mogę. No, a co do torebki, co myślicie? Ona jest tutaj taka no dość spora. Czy ona ma kieszeń, czy ja Wam mówiłam coś o kieszeni? Ma kieszeń w środku. Jedną. Nie pamiętam, czy Wam pokazywałam, czy nie. No i podszewkę ma w środku, jest bardzo duża, bardzo pojemna. Wiecie, jak jadę na galerię Wam nagrywać, to zmieści mi się jakaś woda do picia, dwa telefony i tak dalej, i tak dalej. Więc nad nią pomyślę. Polóweczka. Podoba mi się bardzo jej kolor. Wydaje mi się, że ładnie w niej wyglądam. No, jedyny minus, że ona jest taka ciasnawa. Ja wiecie, nie przepadam za swoimi ramionami tutaj, niestety, więc jak mam wybór, to biorę jednak coś z dłuższym i szerszym rękawem. No tak samo tutaj. No też się z tym źle czuję. Jeszcze jakbym miała spodnie z wysokim stanem, bo te mają średni stan, to by było ok. No ale widzicie, no gdzie ja tak pójdę? No nigdzie tak nie pójdę. Bym tylko siedziała i w dół, w dół, w dół, więc no nie. Nawet przy wysokim stanie, ale poza tym jest bardzo ładna. Jeżeli któraś z Was czegoś takiego szuka, właśnie do wyższych stanów, no chyba że lubicie, jak Wam brzuch wystaje, no to wtedy wiecie, jak kto lubi, jak jesteś, jak ktoś tak chodzi, to okej, nie? To się zaraz zaplączę, czekajcie. No, tak więc bluzeczka sama w sobie bardzo ładna i tu się wszystko ładnie układa, obcisła, króciutka.
No nie dla mnie niestety, szkoda. Jakby była ciutkę dłuższa i trochę luźniejsza, to bym ją zostawiła, bo kolorystycznie mi bardzo odpowiada, wiecie? Dobrze się w tym czuję, wydaje mi się, że ładnie w tym wyglądam. No poza fasonem, niestety. No powiem Wam tak, bluzeczka mi się podoba. Pod spodem mam czarny biustonosz. Widać go tylko delikatnie tutaj, więc każdy jeden cielisty byłby jak najbardziej ok. Tutaj ma takie bufki, cały rękawek jest z takiej siateczki wykończony tutaj koroneczką, więc jest to na pewno bardzo przewiewne. Jedyna nieprzewiewna część to jest ta tutaj. Do średniego stanu jest długość ok, więc do wysokich też będzie jak najbardziej w porządku. Jest krótka, ale ok. No, tak się prezentuje. Ładnie, ej, podoba mi się. Jak Wam się podoba taka bluzeczka? No ja wiecie, mam mało takich dziewczęcych rzeczy. Ja przeważnie, wiecie, bluza i lecę. Ale nie powiem, przydałoby mi się kilka fajniejszych w szafie. Ma taki bardzo romantyczny vibe, tak mi się kojarzy. Ej, ładna jest. No, to nad nią się będę zastanawiać, ale chyba ją sobie zostawię, wiecie? Szczególnie, że nie widziałam nic podobnego w żadnym sklepie. Widziałam, wiecie, dużo takich koronkowych, ale nie było tak ładnie zrobione. Więc tutaj wszystko jest zakryte, nie muszę się przejmować bielizną za bardzo. Wiecie, nie czuję się jak w firance, mimo tego, że to jest poliestrowa koroneczka. To jednak, no, naprawdę wygląda ładnie. No, ramiona są też w dobrym miejscu. Tutaj ta ozdoba też jest fajnie wykończona, bo nie wchodzi za bardzo na szyję, więc mi jej nie skraca jakoś dodatkowo. No ładnie, ej, podoba mi się, naprawdę. Bardzo fajnie się w niej czuję. Okej, dobra, ostatnia torebeczka. Zmieniłam sobie spodnie, zmieniłam sobie buty na te krówkowe, które kupiłam, żebyście zobaczyły, jak to wygląda i mi doradziły. Która torebka? No, raczej dwóch sobie nie zostawię. Ta jest bardziej uniwersalna, zdecydowanie. Tak się ona prezentuje. Wiecie co, obniżę to troszeczkę, nie będę musiała aż tak daleko odchodzić wtedy, żebyście wszystko zobaczyły. Tak. Sorki, kocie. Tak to się prezentuje. No wydaje mi się, że z tych wszystkich torebek ta jest najfajniejsza i najbardziej mi do wszystkiego będzie pasowała. Bo nawet jak ją sobie założę, wiecie, do tych chodaczków, to też to będzie dobrze wyglądać, bo ten wzór jest bardzo taki delikatny.
No. Jak myślicie? Doradźcie mi. Chyba ta będzie najlepsza. Chociaż ta, wiecie, z Reserved w panterkę jest wygodna. Tylko że na przykład no już do mniejszej ilości rzeczy będzie mi pasować. Będę musiała mieć bardziej stonowany outfit, że tak to ładnie ujmę, żeby to założyć. Już na przykład do tego swetra tak mi nie leży. Chociaż kwestia po prostu zmiany butów na coś innego. Nie? Ale tamta mi się jakoś bardziej podoba. Ta jest taka bardziej, wiecie, na sportowo. Do bluzy byłaby lepsza niż do swetra, to na pewno. No nie wiem. Napiszcie mi, proszę Was bardzo, co myślicie o tych torebkach. Wydaje mi się, że ta z krówkowym elementem ze mną zostanie. Okej, dobra. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną. Pamiętajcie o subskrypcjach, o łapkach w górę. Tak jak Was zachęcam, piszcie, co myślicie, bo jestem ciekawa, co i jak, może mi doradzicie. No i widzimy się w następnych filmach. Dzięki jeszcze raz. Pa, pa.